Ale mamy jeszcze tak, nowego szklane.
Witamy w kiczowych wiadomościach. Oj, działo się. Lucky Steve wyjaśnia szachowego mentora.
2 godziny temu.
Zdradza publicznie Mamona, wygłasza propsy do Tybsona i oficjalnie gra z nim w gierki, bo dołączył do Tiopsonators.
Koniec Mamona w życiu Lukiego.
Mamucik ze złamanym sercem. Serio to jest bekowe. Bedoes zadymia z Brokisami. Hit hitów. Czy Demons i Gucio dołączają do wyjazdu IRL w Chiny? Zaczynamy, nie ma czasu. Wiadomo, 3 koła lajków i są rozdziały. Jazda. Bungie się opierdziela i nie streamuje. Wiemy już dlaczego. Rusza wielka trasa koncertowa Boksa Stopa po całej Polsce. Niektórzy już posikują spodniety.
Box stop! Box stop! Błagam, boksie! O 3 bilety do Katowic.
Kup se, kurwa, człowieku.
Błagam. Twój uniżony sługa Rybson LOL.
Przerywamy program, by nadać serio grubego newsa. Piotr Szeli Szeliga trafił
SMS to pilne, chlebek jasny. A to jest bezglutenowy? Bezglutenowy, no git, no jakikolwiek Jenny bezglutenowy. Ja widzę, stałem się fanem chleba bez glutenu. I to nie tak, że nie jem glutenu. Normalnie wpierdam gluten, nie? Potem na przykład na obiad wpierdam normalnie makaron, ale chleb bezglutenowy mi mega podchodzi, bo on w ogóle jest taki, że on leży 6 dni i kurwa nie jest, nie ten, nie robi się twardy.
Miu.
Bo kurwa nie ma glutenu.
Ej, trafiłem Miu!
Poczekaj, ale pokaż jaką.
No a tak to się dużo nie zmienia na
<laughs> 6,50.
kiczu. Lolowcy grają w Lola, choć teraz próbują pobić rekord świata w speedrunowaniu Doombotów. CS-owcy CS-ują. Ortiz po raz 20 śmieje się ze swojego własnego śmiechu.
Teraz się nie zaśmieję.
U Brusika też bez zmian.
Ale kurwa, psychiatryk.
Ciskany przez innych.
Trochę niepogoda się zmieniła.
Kurwa, co streamer, to inaczej kamerka.
To są jakieś nieuki w tej prognozie pogody pracują, czy co? Że nie potrafią przewidzieć pogody tydzień do przodu. Nasza planeta jest cywilizowanym, rozwiniętym, inteligentnym miejscem, czy
Bruce, ty nie umiesz czytać Instastory, które udostępniasz, więc nie oczekuj od ludzi, że będą ci przewidywać
Ale boli. Boli streamerów, Bruce, nie? Ja to rozkminiłem ostatnio, nie?
pogodę tydzień.
Jak sobie właśnie tak na niego patrzę, nie? Że każdy by chciał być nim.
planeta jest cywilizowanym, rozwiniętym, inteligentnym miejscem, czy
I boli te Brusik.
Bruce, ty nie umiesz czytać Instastory, które udostępniasz, więc nie
Nie broń go?
oczekuj od ludzi, że będą ci przewidywać
Ale ja go nie bronię, stary, ja mówię po prostu prawdę.
pogodę tydzień do przodu.
maczugami jeszcze chodzić i mówić i rozpalać ogień.
Boli ich, zazdroszczą.
Wczoraj nawet wyjaśnił go koleś, z którym grał w ligę.
So you play.
I don't care if he's a challenger rank one or he's fucking president of the United States. You're a retard if you're fucking pathing top that game. You're just disabled.
We play safe and we refuse to take bad action or bad plays.
Whatever, man.
Kurwa, wanny nie biorą.
Good luck. And this server is doomed. If you two are challenger, this server is fucking doomed. Holy fuck. Then I can be rank one.
No bardzo niepocieszające, ale jest to wielki progres dla Brusika, że ugryzł się w język i nie wyciągnął w tej kłótni argumentu, że zarabia kick salary 40 dolców na godzinę. Więc Brusik małymi kroczkami uczy się na błędach i wychodzi na prostą. No generalnie ten sam
Ja wam powiem, że nie wiem, nie, bo ciągle jest właśnie ta gadka o tym Kick Salary, ja na przykład wszedłem tam i ja tam nic nie mam, nie? Ja chyba mam wyłączone w ogóle te zarobki z Kicka. Nie wiem, o co to chodzi. Ale jak inni streamerzy tam zarabiają czy coś, to spoko.
Twitch i Kick co zawsze, ale może nie u wszystkich. Ostatnio beka była z Shota u Gucia, bo ten jako jeden z nielicznych ma kontakt z jakimiś
Serio, bo serio. Ja mam wyłączone, ja to sobie tak robię dla zajawy, widzowie.
polskimi pracownikami Twitcha i pochwalił się tym, jakie pytanko mu zadali.
Czemu pracownik Twitcha wchodzi na kanał i się pyta, jak znaleźć, jak
To pokaż. Panel kontrolny twórcy, zarobki. Nie działa mi coś. O, nie zrobiłem zbadaj element, nie zdążyłbym, uwaga. Następna wypłata, 4 euro. Gdzie to już jest koniec miesiąca, to powinienem dostać, a ja mam miesięczną. Także serio, no ja to mam normalnie. Się ja po prostu nie czerpię korzyści z tego. Nie da się wypłacić, nie wypłaciłem.
posortować Twitcha
Nie da się, nie da się. F5 nie mam, nie mam F5, widzowie. Choćbym wam chciał dać F5, nie mam, bo mam klawiaturę taką. Jak widzicie, klawiatura kończy się na numerycznej. Nie mam F, nie jestem w stanie kliknąć F5. 4 euro. No nie był, no możesz sobie cofnąć, jest miesięczna i to się nie wypłaca, ja nie mogłem tego wypłacić teraz. Już była wypłata? Nie. Serio nie.
w języku polskim,
FN? Nie mam takiego przycisku.
żeby kanały się wyświetlały? Skoro to wystarczy wejść, przeglądaj i kliknąć język tam kanałów.
No ale to styl ten sam Gucio, co może się zmienić? Ano został zaproszony na wyjazd do Chin z Delordem i Sucharem.
Nie.
Nikt się nie spodziewał takiej odpowiedzi.
Ja tam mu wierzę, no i szacunek dla ciebie, Abdallah.
5:57. Siema Witek, wiem, że mała szansa, 12
Była wypłata, ale nie zobaczę różnicy na koncie? Kurwa, ja tak też nie sprawdzam, może serio była, kurwa. Nie było, wydaje mi się, że nie było ogólnie. I to mówię teraz prawdę. Ostatni, 29.08, CSGO Skins minus 9000 zł. <laughs> O, PayPal, PayPal, PayPal. Nie ma, serio nie było.
października do Chin, podróż życia. Co ty na to? Pierwsza jego odpowiedź do mnie, XDDDDD.
Nie było.
Druga odpowiedź do mnie, prędzej zakola odrosną niż z domu się wygrzebie, ale bardzo dziękuję za propozycję. <laughs>
Dokładnie tak. Gucio nie jedzie, ale przyznał się, że ma zakola, nikt się tego nie spodziewał. Pewnie uniwersum guciowe jest
Chłopino, ja cię do roboty mogę wziąć, jak nie masz co do gara włożyć, ale ja mam co do gara włożyć, to tam się nie martwcie, to tam ten, po prostu mówię, jak wygląda sytuacja na Kicku, tak?
zawiedzione, albo i nie, z ostatniej chwili. Możliwe, że do ekipy dołącza pierdolony degenerat Kamil Amrach.
Nie był dla mnie atrakcyjny, ale Chiny są dla mnie atrakcyjne.
Za darmo byś nie streamował? No ale tu zobacz, masz błędne myślenie, stary, bo to nie jest za darmo. Spędzam fajny czas z fajnymi ludźmi, czyli z wami i po prostu to jest tak naprawdę moja wypłata. <laughs>
Nie mam pojęcia, o której tam będą. Ja to jadę tam zwiedzać. Kto tam będzie ten stream prowadził? Coś tam będę mówił.
I jeszcze jedną rzecz muszę rozkminić, bo policzyliśmy, że jak ja rozdawałem te giveawaye na streamach, to tam chłopie jest rozdane, kurwa, nie wiem, z 3 dychy, kurwa. A chłopie 4 euro jest na koniec miesiąca do wypłaty, to nie wiem, jak to będzie.
Do tej kamery, ale
Czyli trzeba będzie dołożyć do interesu.
ja tam jadę sobie pozwiedzać Chiny. No nie no, Tomek Jaskółka jedzie. Proszę cię. Zobaczyłem, że Tomek, mówię, okej, Tomek, bardzo fajnie. Dobrze, dobrze, zobaczymy, może fajnie będzie. Sam fakt Chin to już jest super.
No i może jakby odpowiednio widzowie Gutka przycisnęli, a w Chinach będzie dwóch jego dobrych ziomów, to może zdarzy się cud. Trzeba zrobić tak, żeby Guci Guci miał
Ty byś nas sprzedał za dobrą ofertę, weź nie pierdol. No. Jakby na przykład przyszli, tak jakieś kanały na YouTube kupowali, to i by powiedzieli, albo fanpage na Facebooku powiedzieli, że na przykład za ten Kick Channel jest, nie wiem, 1500 zł, to kurwa bez chwili zastanowienia opierdalam to od razu i zakładam nowy kanał.
dobry humor. Nie był zmęczony i wtedy go
Tymczasem EQ w CSGO. Widzę, że was tutaj mocno angażuje temat pieniędzy, który nie istnieje, bo pieniędzy nie mam. Nie mam już skinów, przegrałem, naprawdę. Przegrałem <laughs> Pandory, przegrałem tego Ruby. Nie ma.
jakoś wziąć pod włos. Na szczęście na zmęczenie znamy sposoby, bo brak energii i chęci zwalczyć można z Holy. Innowacja na rynku energoli i napojów smakowych. Napoje w proszku z autentycznym owocowym smakiem. Bez sztuczniarstw i żadnych dodanych.
Reklama? What the hell? Szybkie newsy.
Dalej. Wracając do newsów, to Seszczuras robi lekcję twerku na live'ie, Suchar wielki projekt zrobienia zakupów w Carrefourze i ostatnio śmieszne klipy Macinkrow. Łysolini wyjaśniony został przez matkę z bąbelkiem.
Ty co, kurwa, dziecka w życiu nie widziałeś?
No i wykazał się też niesamowitymi umiejętnościami matematycznymi.
Grał, jakbyś się urodził 10 lat temu, to ile byś teraz miał lat?
18. Tak?
Prawdziwe Kongo jednak było u Brokisów, bo wbił do nich wujek Bedoes i normalnie chłopaków uczył życia.
Dzięki stary za suba.
I co? Znowu wrócisz na czat? Wrócisz. Wrócisz na czat do Wronka? Czy do Bandury?
Nigdy nie byłem na czacie.
Czy do Bandury na czat wrócisz?
Nigdy nie byłem.
Wrócisz do chłopaków?
Nigdy nie byłem.
Wrócisz? Będziesz pisał?
<laughs>
Będziesz pisał? Będziesz pisał?
Nigdy nie byłem.
Będziesz pisał? Będziesz pisał? Czy co wymyślisz? Czy znowu kogoś będziesz zaczepiać? Ha? Żeby ktoś o tobie usłyszał. Tak.
Choć ci zadziorni z młodą
Paramaxil clip, sprawdzam. Nie działa. Pozdro. Czy coś się źle kurwa wkleiło? Wy to wklejacie po 40 jakichś kurwa myślników, tak mi się ma to odpalić.
Dzień dobry, jedzie pani z nimi?
Nie, nie jadę, ja tam.
Aha, okej, dobra, pozdrawiam.
Pan poczeka, pan poczeka.
Tak, pomóc pani? No.
Tak, jak tam dojechać, tam tej.
Proszę? A. Aha, gdzie?
Tam tej.
Nie, tam nie ma.
No
A, ta pani nie może, tak? A, ja już rozumiem, o co chodzi. I w czterech na tą panią. To pani jest taka ostra babeczka, nie? Proszę?
Siema, Kolczyk, weź mi pomóż, proszę.
No ale to... O, to jest klasyczne zagranie na litość, proszę pani. Ja wiem, że pani musiała się tam awanturować. Na głupiego pani nie trafiła. Do widzenia. Pierdol się sama.
Pierdol się powiedziałeś.
Krewką co nieco się stawiali i wujka denerwowali.
Za to, że ja...
Ojej! Wujek, zostaw go, proszę!
A jak mowa o młodej krwi, to już jutro odbędzie się jacuzzi MMA. Będzie Mati, prowadzącym będzie Arkadio. Ma być Sigmowiczek i wiele więcej innych sław. Wszystko na kiku, widocznym na ekranie. A jak już mowa o gównażerii, to przestańcie pukać do nieuczeski do chaty. Jakieś szkraby wkurwiają diablesa, pukają mu do chałupy i uciekają. Fiona straszy dzieci, że je następnym razem po prostu zje.
Jestem Baba Jaga, jem dzieci, okej? Jeszcze jedno dziecko przyjdzie, zjem.
Ja się jutro chyba przejdę i po sąsiadach się popytam o
Oho, będzie na dywanik.
I to, na co każdy czekał. Dwie dramy Lukiego, z mentorem i Mamonem. Poprzedni odcinek redakcji został sfiniszowany w okolicach 3:00 w nocy i ustawiony, żeby sam się wstawił o 10 rano, bo redaktor miał z rańca wyjazd. Nawalony Rybson to ostatnia rzecz, jaką ujrzeliśmy. Spokojnie, nic nam nie umknie. Nie zgadniecie, co działo się właśnie o tej trzeciej i po niej. Po piratach, nieco później niż Rybson, najebał się również Patryk Luki Stevie Czopur. I to tak konkretnie.
Kurwa, widziałem ten turniej piratów, co Remsuła przeżywał.
W miał on dramę z szachowym mentorem. Nabrzdyngolony wyzwał go na pojedynek w szachy. Takiej dopaminie oczywiście nie mógł oprzeć się największy żyjący fan szachowego mentora, Bartosz Xen Rudecki.
Nowy Konop skończył Kasix.
Nie, to się nie dzieje.
Ogólnie Fide
Luki po...
Nie lubię go oglądać, nie wiem czemu.
nie wolno po alkoholu na
Luki po 7 piwach rozpierdala świat szachowy i wprowadza znowu kolejną dramę z szachowym mentorem. Gratuluję mózgu Luki, kurwa. Brawo. Przez alkohol znowu sprawisz, że... A, szkoda gadać. Gdzie tu logika?
Mówi na streamie, że mu maszynkę wysłał jakąś.
Oho, zaczyna się maszynka. Usłyszałem słowo klucz.
No i XN przewidział przyszłość. Porażka mentora. Arcymistrz poddał się i od razu zaczął mówić o oszukiwaniu maszynką.
Bardzo ładny.
What?
Najlepszy ruch wykonany, gratulacje. No i mogę się...
Co? Co? <laughs> Co kur...
Piękny.
Co? <laughs> Co kur...
Czapki z głów.
Ale o co chodzi?
Nikt jednak nie spodziewał się, że to nie Luki maszynił, a ten ciągnący za sznurki Rudecki.
Prawda jest taka, że Xen ci podpowiadał ruchy ze Stockfisha. Ten sam motyw.
Dobra. Dobra, dobra.
Tisem,
Dobra.
Dzięki za suba.
Nie ma szans, że ja uwierzę, że zagrałeś tą partię. Nie ma takiego
Tak.
Ady na 5M-ie?
I nieważne, czy wspomagałeś
Muszę pogadać z Julio Mendozą, bo mi ostatnio wyskoczył shot, jak dorwał nieuczesaną i była lekcja tajskiego boksu.
Fishem, Xenem,
Może nie na stałe, ale coś tam by kurwa podmęczył.
W jakikolwiek inny sposób. Nie grałeś tej partii samo.
Tam to było bezprzypałowe, nie? Tam było to bezprzypałowe. Na tych sąsiadach to trochę przypał był.
Wykrzyknik.
Dobra, nie wiem, o co tu już chodzi, to już jest too deep. Nowy kichal, nowe tapety AI. O, właśnie, zapomnieliśmy o naszym kanale, ale już został wrzucony na Just Chata.
O kurwa, widzowie, patrzcie na to, patrzcie na to, widzowie! Widzowie, patrzcie na to, patrzcie na to! Patrzcie na to, widzowie! Mikrocypek ja! O chuj! O chuj! Czekaj, ja to zapisuję to, widzowie! Pokojem pokażę! Jak zapiszę!
A ma chyba nowy mikrofon, co?
O kurwa! O kurwa mać! Co się dzieje? Dawid Jasper z mikrocypkiem! O kurwa mać! Jasny szlak! Dawid Jasper nad morzem z miśką i mikrocypkiem!
Od Frania?
Z miśką i z mikrocypkiem!
No ładnie to Franio zjebał.
Nad tego! Nad morzem! Kurwa! No nie pierdol, ja z ekipą! O kurwa! Ja z Pejsonem, z Walo, z Wojtasem! O kurwa! O w chuj! O w chuj! Ja z moim tatą! I z mikrocypkiem na fakturze!
Reakcja Ryszarda na nową tapetę.
Tatuś! Chodźcie sekundkę. Ładnie zdjęcie mi kolega zrobił, patrz, zobacz. Ładnie zdjęcie, patrz. Tu na tym zdjęciu jesteś, trzymasz mikrofon taki z uszykami, masz taki...
Ale po co mnie wstawia?
Tu ma, nie, to mi zrobi to zdjęcie, to mi to zdjęcie zrobi, patrz, ładnie wyglądasz, ładnie z telefonem, z łapkami, tu mam tu, jestem ja, a tu Miśka.
Jak pasuje ci? Co ty myślisz o tym zdjęciu?
No ładne, tylko niepotrzebnie mnie wstawiasz. Ty i Miśka niech będzie.
Ale to nie ja robiłem to zdjęcia.
Wiem, że nie ty.
A prezent dostałeś.
Co ty mówisz?
Prezent tego sąsiada. Był u mnie.
Jakiego sąsiada?
Tego tutaj, tego naprzeciwko.
Dobrze, połóż.
Masz.
Połóż w pokoju herbatę.